Słuchajcie, losowa akcja. Jeżeli chodzi o losową akcję, zaczynamy od przygotowania na Humane Labs, czyli ustaw E M P. Ustaw E M P to jest jedno z najgorszych przygotowań, jakie można zrobić z randomami. Szczerze, to jest przygotowanie takie, które dalibyście radę ogarnąć sami, gdybyście mieli trzy komputery, albo po prostu zagrali samemu, no bo tu w sumie nikogo nie potrzeba do pomocy. To jest jedno z tych przygotowań, które można zrobić samemu, ale że stare napady były zrobione pod czterech graczy, trzeba grać w czterech. I no niestety. To jest największy minus w zasadzie, jeżeli chodzi, szczerze, naprawdę, jeżeli chodzi o to. trzydzieści tysięcy. O ja. Proszę z mojej fury tutaj nie korzystać. Ja mam kluczyki, chyba że ktoś chce do mnie wsiąść. To przygotowanie w zasadzie charakteryzuje się tym, że nie dość, że pierw musimy zrobić daleką drogę, bo musimy pojechać do Insurgenta, to potem tym Insurgentem jeszcze przejechać się pod Humane Labs. No tutaj jest naprawdę dużo transportu, jeżeli chodzi na, o to przygotowanie. Kiedyś ja pamiętam, że ja do siebie robiłem to przygotowanie. Chyba zajęło mi to średnio trzy godziny z tymi randomami. W sensie już zacząłem, tak, tak, tak bardzo to nie wychodziło, że już zacząłem obstawiać, że kurde, ja nie wiem, czy to się w ogóle już uda, nie? Ci jest Maciek. Co? O co chodzi gościowi? A, po prostu gościu nasz, od nas chyba awczy na to wychodzi, tak? Nie, je, nie, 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 nie awczy, jest. A może miało być siema, że jest, że on się nazywa tak, nie? Czy coś, nie, nie wiem. Nie wiem, co miał w głowie. Dobra, także mamy tutaj Maciusia. Także Maciuś w każdym razie... Tutaj zobaczysz, jak to jest przechodzić jedno z najtrudniejszych przygotowań. Znaczy, trudnych i nietrudnych, bo one w zasadzie nie jest trudne, tylko problem polega na tym, że trzeba grać w czterech, żeby je przejść. Dobrze, ja już dojechałem. Także wchodzę pod Insurgenta. I teraz czekam, aż cała drużyna tutaj przyjedzie do tego Insurgenta. Dobra, gościu zrobił taki piruet tym samochodzikiem. No ale w końcu dotarł do tego Insurgenta, nie? Następnie idą buta. Co się stało z waszym autem po drodze, że się zdecydowaliście iść z buta? Po co wchodzisz mi do tej fury? Kluczyków ci nie dałem. Bardzo dobrze, w końcu wsiadł. Mógłbym jedynie tylko co skomentować te słowa tutaj agenta... Yy, dwanaście mu było. O, chyba miał dwanaście nawet. Że jego misterny plan polega na tym, że potrzeba do tego czterech osób. Ja obstawiam, że jedna by wystarczyła, bo wejście tam i pokonanie wszystkich nie potrzeba czterech osób. Przygotowanie jest do zrobienia samemu. No ale... <laughs> Bo wiadomo, no niektóre misje są zrobione tak, że no dosłownie w czterech trzeba grać, żeby je ukończyć, ale... Wiecie, zmieniając wartość na niektórych przygotowaniach, idzie zmniejszyć liczbę do jednej osoby, maksymalnie dwóch. Znaczy no, minimalnie do dwóch, nie? Że idzie większość rzeczy zrobić. W zasadzie tutaj samemu, że nie potrzeba do tego absolutnie żadnej, najmniejszej pomocy. Dobra, teraz tutaj nie pojadę, no, tak jak wcześniej, jak robiłem misję taksówkarską przez góry, bo później auto utknęło. Przejadę naokoło, nazwijmy, że i tak mamy czas. Tak my tego nie przejdziemy teraz. To jest absolutnie niemożliwe, żeby nam się to udało za pierwszym razem. Raczej wątpię, że to, to uda nam się za pierwszym razem, ale no trzeba wierzyć, że drużyna da radę. No mówię, samo w sobie przygotowanie no, do trudnej nie należy, bo jedyne co będziemy musieli tutaj zrobić, Za szybko jechałem. Dobra, i tu możemy sobie popatrzeć na kamery, jak to wygląda. Tutaj zrobimy tylko nawrót tym insurgentem. <laughs> Wszystkich, wszyscy zostali, kurde... No już mamy alarm. To się już nie uda. Gościu z miniganem zasuwa. Niestety to przygotowanie jest zrobione tak, że musimy, po prostu od razu już powtarzam, musimy to zrobić na cicho. Nie da się tego przejść inaczej. Kompletnie, nie? Tego się nie będzie dało ukończyć inaczej, tylko insurgenta trzeba dać im e, gdzieś w bok, ale ja już widzę, nie, my już tego nie damy rady ukończyć tako. Postaram się, co prawda, bo teraz jest właśnie problem. Jednak ściągnęli. Ja jednak chyba damy radę to ukończyć. A jakimś cudem... Uh. Ja nie wiem, jakim cudem to się udało, ale... Jakimś cudem to żeśmy zrobili. Za pierwszym razem. Nie, nie mam pojęcia, dlaczego ja w takim razie, kiedy robiłem to do siebie, to cały czas się to nie udawało praktycznie. To nawet na cicho praktycznie nie było, ale... No dobra, wsiąść do insurgenta. Teraz nie, nie trzeba wsiadać do insurgenta, teraz uciekamy. Tam wizja tego jednego strażnika strasznie dużo się zrobiła. Nie wiem, czy on usłyszał przez przypadek ten klakson. Co tu się kurde wydarzyło. Odjeżdżamy w każdym razie, ale po przygotowanie pykło za pierwszym razem i to jestem zdziwiony, w jaki sposób jeszcze pykło. <laughs> Nie pykło jednak. <laughs> Zaczęli oni do nas walić. Dobre, powiem tak, dosłownie to już było tam parę metrów yy, i już byłby koniec. Nie wiem jakim cudem. Naprawdę serio przez ten klakson, jak się zatrąbiło, to już był praktycznie alarm włączony. Czy coś innego, nie wiem. Naprawdę szczerze nie mam pojęcia, ale to, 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 to już nie ma znaczenia. Zaczynamy od początku. Dosłownie mieliśmy koniec przygotowania, ale teraz już nie mamy, bo nie wiem naprawdę, czy przez ten klakson. Chociaż z drugiej strony ten gościu był tak daleko, że raczej to jest dosyć wątpliwe, żeby taki klakson mógł potencjalnie włączyć ten alarm, bo był naprawdę daleko. A sama w sobie, sam sobie napad bardziej wyglądał... Yy, no trochę bardziej... <laughs> Trochę bardziej X D to wyglądało, nie? Nie, trzeba znowu powtórzyć to samo. I znowu tak zrobić to nie wiadomo w sumie jak, ale jakimś cudem go doprowadzić tam. Już mamy alarm. Maciajo alarmuje. No niestety. No wtedy prawie, że nam się udało. No mówię, ale nie wiem naprawdę, czy przez to naprawdę klakson przez to było, czy coś innego się wydarzyło. Ciężko jest mi powiedzieć. Widać, Butcherek twardo tutaj stoi przy tym, przy swoim postulacie. Ja nie wiem, może zaczęli do nich walić. Dobre pytanie, co się w sumie stało tak dokładnie. Nie, dobre, dobre pytanie, mówię, co się konkretnie stało. No dobra, no trzecia próba. No mówię, za pierwszym razem wątpiłem, że się uda, ale Nie wątpiłem, że to się też właśnie już nie uda. Jeszcze jednego trzeba ściągnąć. Jeśli chodzi o tego insurgenta, co tam od nich wyjeżdża, można go zostawić, można go puścić, on sobie tam pojedzie. Z tego co pamiętam, bo można było go puścić, ale pewny szczerze nie jestem. Wiem, że oni na hita padają, a oni... Oni tak na hita to, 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 to nie są skłonni, żeby paść. Ze snajpery to tak o schodzą. Dobra, no to teraz ściągnęliśmy już na pewno wszystkich, więc no już teraz przypału nie powinno być. Ten sobie gościu skakuje w takim razie panel. No, ten już widzę, już tutaj ogarnął temat. Nie wiem. Szczerze chcę powiedzieć, jak ja przechodzę z kimś te przygotowania, nie mam pojęcia, czy... I jak to jest możliwe, nie? Że ja to przechodziłem wtedy po trzy godziny praktycznie, teraz ja dołączając do kogokolwiek, udaje się to zrobić tak o. No no i teraz zobaczmy, czy będą, czy ktokolwiek z nich zaatakuje ich. No bo teraz raczej na sto procent nie ma pewności, nie ma w ogóle możliwości, żeby mogli nas zobaczyć. Ale zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy. Jak po prostu przejadą, po prostu jadą. No to teraz się już udało. Butcherek dostał, jak widzicie, platynę. Ale udało się. Najważniejsze jest to, że siadło. No nie oszukujmy się. To jest w tym wszystkim w sumie najważniejsze, że przygotowanie gościowi się udało. To było w sumie naprawdę tak szczerze najtrudniejsze przygotowanie z tych wszystkich możliwych. I szczerze nie mam pojęcia, dlaczego kiedy ja je robiłem, do siebie w sensie, to były takie problemy. No i wystąpił problem. No cóż, no poszukamy sobie innego przygotowania albo czegokolwiek innego, zobaczymy, do czego mnie dobierze. Mógłbym powiedzieć tak, nie? Oh shit. Here we go again. Wchodzimy na napad z ucieczki więzienia. Hostem jest Wiadereczko dziewięćdziesiąt. Także tutaj komentarze dla kogoś, kto mówi, że nie trafiał na widza. To jest potencjalnie widz właśnie. Nie wiem, czy naprawdę jest widzem, czy też nie. No ale potencjalnie może być. Nick jest polski. Więc jakaś szansa na to w sumie jest, że kurde dołączyłem na jego napad z więzienia. Ja jestem gotowy. Będę strażnikiem więziennym. Nie wiem, czy on wziął trudny w sumie. Chociaż jak tak patrzę, to być może. Nie wiem, ja się troszeczkę obawiam, jeżeli chodzi o taki właśnie napad. Patrzcie, on od razu mówi, ja chcę być pilotem, także no. Nawet może i lepiej, żeby ten dwudziesty drugi level był pilotem, tak szczerze powiem, bo tamten gościu buzzardem musi tylko go chronić. Ale pierw musi jeszcze potwierdzić, ja nie wiem, czy ten gościu na siódmym levelu potwierdzi to. O, potwierdził, dobra. Dobra, ja mo- mogę wziąć sobie oczywiście Itali G T O, no i będę gotowy do gry. Dobrze. Także wychodzimy i biegniemy w takim razie do auta. Oczywiście apartament tam, gdzie każdy, no i bierzemy to, ma bierzemy moje Itali G T O i jedziemy. Do mnie chciał wejść. Robimy wyścig. Jeden tam widzę, że miał furę z początkową, ale w sumie gościu miał siódmy poziom. Powiem wam tak, to Itali G T O naprawdę ma przyspieszenie, kurde, dobre, nie? Sobie zaznaczmy mimo wszystko, żeby widzieć, ile jeszcze zostało nam trasy. Ale widzę tak, no wziął poziom trudny, tak jak się spodziewałem. Nie wiem, czy wiadereczkę to nam się opłaci wziąć taki wysoki poziom, czy w zasadzie nie polegniemy na tym. Także no, na ten moment jedziemy, musimy zgarnąć autobus więzienny.
Uuu, tyle piruetów, co zakręciłem w powietrzu. Ja już w każdym razie dojechałem do, do swojego tam autobusu. Bo ja wchodzę wraz z panem hostem, bo pan host jest więźniem do autobusu. No i rozwaliłem paletki. Teraz tylko zaczekamy. Jak tam pan host? No ktoś tam też w sumie musi jechać, bo jedna osoba była do Buzzarda. Dobra, teraz zaczekam, aż ten tutaj mój gościu dotrze sobie do autobusu. Wiecie, że oni jadą bez G P S, czy co? Co się tu stało? Jeszcze to widziałem wiadomość na czasie, było stop! Wiadereczko, nie! Oj, coś się zepsuło. Więzień porażka. No tak, no rzeczywiście. Co się wydarzyło? Panie hoście, co pan zepsuł? Ja powiem tak, ja nie wiem, to jest wszystko takie jakieś... Czy będziemy teraz od początku w sumie zasuwać? Z drugiej strony powinniśmy teraz od domu zasuwać, nie od tego checkpointu. Bo nie ma checkpointu, bo w sumie nie dotarliśmy do checkpointu. A jednak, znowu, że dotarliśmy do checkpointu. No może być. Dobra, e, gościu, słuchaj, wchodzimy do autobusu. Teraz proszę bez restartów. Już nie wiem, jak to wyjdzie, no mamy napad z więzienia na poziomie trudnym z randomami, do tego mam jednego gościa, co też ma siódmy poziom. Musimy to wszystko wziąć pod uwagę. W sensie ja się obawiam, że no może to nie wyjść. Więzienie jest uznawane za jeden z najtrudniejszych napadów. Mi chyba, jak ja robiłem to z randomami, udało się za trzecim podejściem to zrobić. W zasadzie można by powiedzieć, że napad nie wydaje się być jakoś mega skomplikowany, tylko bardziej samym problemem w tym napadzie jest to, że wiecie, ktoś musi sterować tym, tamtym. I niestety trzeba trochę polegać na tym, że inni sobie poradzą. A to jest moim zdaniem chyba najtrudniejsza rzecz z tych wszystkich. Więzień, proszę, schodzimy. Ogólnie zaraz będzie tutaj walka, chcę tylko to powiedzieć. Bo chyba tutaj tego nie da się przejść e, na cicho, szczerze mi się tak wydaje. Chyba nie ma takiej możliwości nawet. Też spróbujmy. Nie, najwyżej zaraz tutaj już działamy. Powinienem mu rzucić broń, ale on mi gdzieś zwiał już. Chciałbym mu rzucić broń oczywiście, no ale mamy jedną zasadę, jeżeli chodzi o to, jak gramy z randomami, nie piszemy po polsku, nie mogą wiedzieć, że jesteśmy z Polski. To jest taka niepisana zasada, jak widzimy kogoś z Polski, to nie mówimy mu, że, że, te, że go rozumiemy. Dobra, widzę, że ma jakąś tutaj broń, ten wiadereczko. Nie wiem, czy taką się akurat dostaje, ale... Otóż dlaczego? Bo jeżeli gościu będzie sfrustrowany, to będzie wiedział, że go rozumiemy, a tak jest szansa, że on nie będzie wiedział, że w ogóle my go rozumiemy, yy, przez co raczej nie będzie pisał na przykład jakichś dziwnych rzeczy. Ale ja strzelam dobre, nie? Tego ściągamy, tego ściągamy. Właśnie w ogóle powinienem przekąski udostępnić, znaczy udostępnić, co ja mówię, uzupełnić. Idziemy tutaj do Laskowskiego. Tutaj przekazujemy pistolecik. Teraz tutaj mamy walkę. Oczywiście się schowajmy.
Dobra, teraz tych tutaj wszystkich trzeba pokonywać. Pyk, pyk, tego, tego. Dobra, wiadereczko. Raszujemy. On też już tam widzę, że idzie za nami. Co prawda trochę wol wolno, ale idzie, idzie. Jak temu idzie wiadereczko? Wiadereczko trochę straciło armorów, ale spokojnie wiadereczko jak coś. O kurde, ale żeś go ściągnął. Teraz zaczynamy powoli tutaj z nimi walkę. Dobra. Jeszcze kawałeczek wiadereczko. I padł gościu. Ale to nie ten. Velum ulega zniszczeniu. A mówię, że będziesz dobrym pilotem. A już prawie nam się udało. Prawie, bo niewiele nam zostało, żeby w zasadzie już... A, wyszedł gościu. Siódmy level zrezygnował. E, no cóż, no niestety wiaderko. To ja ci mogę powiedzieć. Gdyby nie ten gościu jeden, no... Myślę, żeby nam się udało uciec, bo już byliśmy prawie, że tyci, tyci nam już brakowało na wyjściu. A w sumie prawda, jeżeli chodzi jeszcze o tego Veluma, że e, osoba z Buzzardem, co jest, ona jeszcze może nam pomagać czyścić to więzienie, jeżeli jeszcze wie oczywiście, jak ma czyścić to więzienie. To jeszcze może nam oczywiście pomagać, ale jeżeli nie wie, no to można by to po prostu powiedzieć, no pff. Dobra, szukamy jakiejś innej losowej akcji. Niestety wiadereczko, nie wchodzimy z powrotem. Coś mamy jakieś zapełnianie lobby. Nie wiem, co mi wybrało, coś wybrało. Zaraz zobaczymy, jeżeli rzeczywiście mnie na to coś, cokolwiek co to jest, mnie dobierze. I ładuje mnie do czegoś, zaraz zobaczymy, co to kurde jest. Inna ucieczka z więzienia z innym panem hostem. No generalnie, no niby co do zasady to jest coś innego, nie? No bo losowo wybrało, no wybrało to samo, ale <laughs> losowo. No, pff, jakby to powiedzieć. No nie spodziewałem się, że trafię z powrotem na ucieczkę z więzienia. No wiecie, nawet seria A, żeby była, nie wiem. Human Labs, w sensie jakikolwiek inny napad, no. Tutaj my nie mamy akurat tego. Będzie chyba to samo, to mamy finał. Nie, czyli tak samo, mamy finał, tylko z innym składem, z innym panem hostem, więc będą też inne negocjacje, nie wiem, może teraz zagram kogoś innego niż e, strażnika więziennego. Z tego co widzę, nie, dalej jestem strażnikiem więziennym, ale on tym razem nie odpalił tego na hardzie, a na normalu. Taka tylko różnica. No cóż, no, no nie jestem trochę za, e, zadowolony z tego, że jestem znowu strażnikiem więziennym, a nie na przykład saperem. Tak napiszemy. Mogę być kurde saperem, panie hoście. Chęcią bym sobie był gościem w Buzzardzie. Ale teraz mi to kurde zamieni. Ja nie chcę, żebym był kurde pilotem, a nie saperem. No wolałem być saperem niż pilotem, ale no dobra, no. Saper byłby lepszy, bo bym wam pomógł. Pilotem se będę krążył. Bo jeszcze chciał kurde, żebyśmy wzięli trochę kasy, ale... No niestety na napadach z mieszkania nie da się dać zero procent. Kiedyś się dało, tak, ale po jakimś update'cie to zmienili i już się nie da. Bym mu napisał teraz, nie, że wcześniej się dało, ale teraz już się nie da. Bo generalnie no kiedyś się dało zniżać stawkę, tak, no było to możliwe. W sumie ma rację, no jestem, jestem bogaty, więc w sumie na taki napad w sumie przyszedłem sobie dla rozrywki. Po prostu bawię tutaj dobrze na takim napadzie. Albo bardziej próbuję się bawić dobrze, próbując komuś ukończyć to dziadostwo.
Dobra. Kurde, się obiłem. Ja już tutaj wsiadam do Veluma, już do was tam lecę. Wsiadam do Veluma. Niestety Velum, mówię, jest najgorszym możliwym helikopterem. Zobaczcie, co, co ja też gadam helikopterem, samolotem. Dobra, już dotarłem. Niby wiecie, jest cały czas, że mam go zabrać na lotnisko, ale prawda jest taka, że teraz zaczną za mną lecieć hydry. A właśnie zadaniem sapera jest to, żeby właśnie chronić, żebym ja nie dostał takiej hydry. Ale jeżeli gościu, który jest tym saperem, ogarnia, co ma zrobić, oraz pilot wie, jak ma unikać tych hydr, to w zasadzie on tym saperem może pomagać y, ekipie w więzieniu, bo y, prawda jest taka, jak ja mam lecieć po prostu tym Velumem. Mam nie lecieć za tą, mam dosłownie lecieć za tą hydrą. Jakby wiecie, ja dosłownie już zrobiłem swoje zadanie, jeżeli chodzi o bycie pilotem, nie? Właśnie teraz w tym momencie. Lecę za hydrą. Ona nie może mnie dosięgnąć, a saper może po prostu pomagać wtedy tamtej ekipie. Co prawda niestety ta hydra leci tak wolno, że ja tym Velumem ją wyprzedzam. Dlatego czasem trzeba trochę spowolnić, żeby odlecieć, jak widzicie. I dosłownie kręcić takie kółka, nie? I trochę yy, czekać, no bo nie trzeba w zasadzie bić jej, jeżeli się wie, co się robi. Ale mówię, saperem bardziej się pomaga tym, co są tam, bo można łatwo im pomóc, bo te hydry będą się w kółko respić. Tylko mówię, jest ta jedna rzecz, że pilot musi, że ten, kto lata tym Velumem, musi o tym wiedzieć, co należy zrobić, żeby uniknąć ostrzału, bo teraz patrzcie, jak on walnął tą hydrę, to zanim ona teraz do mnie przyleci, jest szansa, że mnie trafi. Dobra, z tego mniej więcej co patrzę po mapie, wychodzi na to, że chyba już zeszli do tam do Leczkowskiego i będą mu pomagali wyjść. Nie, padł. O, nie wiem, kto jest tym gościem. Ostatnia szansa. O kurde, patrzcie, tam wleciał do więzienia bezpośrednio. Muszę uważać, żeby nie wlecieć. I znowu padł. Nie. Ciekawe, w jakim momencie byli. Chyba coś wybuchło na niego, na to wychodzi. Mo- nie, może rzeczywiście, kurde, ta hydra na niego spadła i wybuchła. Chociaż nie, no to było jakiś czas wcześniej. Niestety, y, z począ- od początku musimy lecieć do tego więzienia. Bo naprawdę, szczerze, w więzieniu to naprawdę jest najtrudniejsza akcja do zrobienia, ale ona nie wydaje się aż taka trudna. Bardziej jest to, że trzeba trochę zaufać pozostałym osobom, że dadzą radę. W więzieniu jest się we dwóch, więc trochę jest łatwiej. Do tego, że to jeszcze no, poziom normalny, to te boty nie mają jakiegoś odpału, bo na hardzie zazwyczaj mają jakieś odpały dziwne. Tam S M S, że mam szybko ustawić samolot na pozycję, albo będzie problem, ale Spokojnie, jest siedem minut. Zanim mu się, wiecie, rozpędzi, zanim co, zanim kto. Dobra, udało mi się już tutaj dotrzeć z powrotem po raz drugi. Widzę, że oni tam dalej walczą jeszcze w więzieniu. Ten gościu co? Dał radę dotrzeć do Buzzardu? Wiecie, ja się akurat, jeżeli chodzi o tą hydrę, ja się nie muszę obawiać, jakby wiecie. Ja wiem, jak mam działać z tą hydrą. Wystarczy ją podążać. Ale reszta drużyny może nie wiedzieć. Widzę, że oni zniknęli radaru, więc są teraz dosłownie u Roczkowskiego. Teraz pewno sobie z nim dopiero zaczynałem gadać. Bo dosłownie, wiecie, za nią się podąża, on nas nie może trafić. A że jest wolna, no to nie zrobi nagle obrotu i nas nie trafi, więc... A czy prawie samo się nawet zniszczyło. O nie. Teraz kolejny K F C gościu ma w ogóle nick swoją drogą padł. Mówiąc, że mamy podążać za hydrą, mam na myśli dosłownie, podążamy za nią. Jak widzicie, dosłownie jestem za nią. A widzę, że gościu i tak mimo wszystko leci tutaj do mnie. Spokojnie sobie radzę. Jak widzicie, ja sobie kompletnie radzę. I w zasadzie trochę teraz to zepsuł, bo mógł, że im tam pomagać, bo tym buzardem będzie w stanie ponamierzać tam parę gości. To nie jest niemożliwe, żeby ich tam ponamierzał. Nie musi wcale mnie osłaniać. Właśnie ja będąc tym buzardem, wiedząc o tym, że tak mogę robić, bym im pomógł, nie? Bym po prostu namierzał. Oj, znowu, kurde, gościu padł. I tyle z tego było. Skilly Boy niestety nie dał rady. O, niestety w więzieniu jest ciężka. A właśnie gdyby się miało, ja chcę wyjść. Ja już nie chcę. Oh, it's so difficult. No, to jest prawda, Skilly Boy. Jakby ci to powiedzieć, napad z więzienia jest jednym z tych trudniejszych, ale jakby to ci powiedzieć, są pewne tego koszty, ale ja już myślę, że ja nie chcę tego ponosić. Ja, ja chcę się stąd ewakuować, tak szczerze wam powiem. Ale damy im jeszcze jedną szansę. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi. Czasem do piętnastu, ale <laughs> trzeba widzieć, czy jest jakiś sens. Spróbujmy im dać jeszcze jedną szansę. Nie ma tutaj znowu informacja o tym, że szybko, bo czas się kończy. Już? Co? Jak? Jak ja coś mogłem tu zrobić? O, Skilly Boy powiedział, że musi iść. Tam było, że ja zaalarmowałem policję. Gdzie? Ja otworzyłem drzwi do samolotu. Nie udało się połączyć do G T A Online, wróć do G T A pięć. Ja myślę, że tym akcentem możemy to zakończyć. Także to byłoby na tyle, do następnego, cześć.